Panie sierżancie, kartka do pana, podpisane od psychofana Tenquina Quarantino.
Człowiek się nie obejrzy, a już jest sławny. Czytaj, młoda.
Gdyby okazało się, że twoje życie to kłamstwo i jesteś fikcyjną postacią, co byś powiedział swojemu scenarzyście z okazji urodzin?
No więc tak.
Ty chamie, ty! Ty mistrzu suchara bez popity! Jak możesz mi to robić? Nie masz serca? Choć jeden, jeden śmieszny tekst. Iskierka nadziei w kosmosie tych głupot.
Ej, te, młoda, czekaj, czekaj. Przecież to kartka do mnie. Zresztą co ty, Matrixa się naoglądałaś? Mojego życia nie da się wymyślić z wyprzedzeniem. Jestem nieprzewidywalny, jak wynik meczu Polska-Niemcy.
Amen.